A z nami Waldemar Warchoł, chyba szczęśliwy po wyrwaniu trzech punktów tak naprawdę Podhalu. Im trzech punktów, a dla was jednego punktu.
Nie no, na pewno jeżeli mecz się układa w taki sposób, to zawsze jest to radość, tak jak w Tarnowie my się smuciliśmy, tak teraz z wiarą i z determinacją poszliśmy po tego gola. Nie było to łatwe, bo to zawsze jest taka loteria, że coś wpadnie, coś nie wpadnie. Super, że te zmiany też dały taki impuls i fajna bramka Kornela pozwoli mu się fajnie wpasować. Myślę, że też takiej wiary. No oczywiście chcieliśmy dzisiaj zdobyć 3 punkty, wiedzieliśmy, że gramy u siebie, wiedzieliśmy, że nie jesteśmy tak słabi, jak pokazywał wynik z Wieczystą, że ten mecz do 38 minuty był mocny. Tu chcieliśmy to potwierdzić. Mam troszeczkę taki, nie powiem, że żal, po prostu jestem zdziwiony prostotą bramek, w jaki sposób tracimy, bo ta druga bramka to nie wiem, czy tam był kąt 5 stopni może nawet, takie strzały po prostu nie mogą wpadać. No ale co, mamy punkt nieprzegrany, jeszcze trzeba w tym miesiącu trochę punktów zdobyć, żeby nie schodzić z kursu.
No, rozpoczęliście mecz bardzo źle, tak naprawdę przez 15, można by powiedzieć 20 minut w zasadzie nie było was na boisku i tylko szczęście gdzieś tam uratowało was, że nie straciliście więcej bramek, natomiast później, można powiedzieć, po zdobytej bramce, drugą połowę rozpoczynacie również lepiej, macie dwie, można powiedzieć, stuprocentowe sytuacje i to Podhale strzela gola. Czy to tak troszkę mogło was podłamać?
No, ja powiem tak, że ja gdzieś cały czas próbuję znaleźć tą diagnozę, dlaczego tak się dzieje, że gdzieś tam tracimy tą koncentrację, wyłączamy się. Natomiast jedno, co jest pewne, to no, generalnie dobre wejście w mecz polega na tym, że musisz, nie wiem, dobrze wymienić podanie, poczuć pewność, zagrać jedną dobrą akcję i wtedy czujesz, że ci się nakręcasz. Natomiast no, my już tutaj mieliśmy problem przy otwarciu, strata, no i potem gdzieś to tak się nakręca i chociażby nawet w meczu z Wieczystą do momentu, dopóki nie zdarzały się takie sytuacje, w których popełnialiśmy prosty błąd wynikający z naszego braku koncentracji czy braku odwagi, no to nam kopało dołek, tak? Zamiast się nakręcać pozytywnie, to my się nakręcaliśmy negatywnie i myślę, że to jest duża kwestia mentalu, ale takie wyciąganie wyników w końcówce też buduje charakter, determinację i wiarę w to, że gra się po prostu do ostatniej sekundy meczu.
Za nami dopiero siódma kolejka, natomiast u was na ławce tylko 5 zawodników. Co się dzieje? Czemu tak krótka kadra KS Wiązownica? Zresztą widzimy rotacja w składzie. Kończycie mecz ze środkowym obrońcą na ataku i to zmieniacie. Raz gra Jan Mac, raz gra Sergij Melniszyn.
No, ławka, nam się zdarzyła na początku sezonu kontuzja Franka, więc to też nam troszkę pokomplikowało plany. Dima Gdzieś poczuł przywodziciel i to się przeciąga, ale myślę, że już w poniedziałek wejdzie w trening i w takie przygotowanie, żeby gdzieś tam już na siarkę był gotowy. No i Wesley we wtorek, no nie wiem, jakiś wirus, coś takiego, co go totalnie jakoś tam wybiło, gorączka i osłabienie. Także z tego to wynika. No a my nigdy nie będziemy mieli tutaj w Wiązownicy kadry 25-30 osób, bo raz, że nas na to nie stać, no i teraz jest rozeznanie, czy bierzemy po prostu więcej słabych, czy na sztukę, czy po prostu chcemy też budować na tej jakości. Moim zadaniem jest to, żeby tych urazów było jak najmniej, natomiast no, jak trzeba będzie grać gołą ławką, to myślę, że nie jeden trener już przez takie rzeczy przechodził, ja też i czasami trzeba sobie po prostu z tym poradzić, nie ma co narzekać, tylko brać to, co jest i skupić się na pracy.
No, też dużo się mówi o Dimie Sule, że może być nawet na wylocie z klubu sportowego Wiązownica, że gdzieś tam władze czy trener jest niezadowolony z tego, gdzieś ta kontuzja jest taka niejasna. Czy może pan to potwierdzić, takie informacje, że może ten zawodnik opuścić w najbliższym czasie KS Wiązownica?
Znaczy, no ja jestem niezadowolony z tego, że Dimy nie ma po prostu, bo wiem, ile jakości może włożyć i wszyscy na niego czekamy. Natomiast to nie jest nigdy tak, że my nie widzimy, jak się okaleczy, to leczy mi krew, potem mam ranę, ona się ropieje. Natomiast jeżeli coś się dzieje w mięśniu, jeżeli zawodnik jest ambitny, chce grać i kontuzja dla zawodnika nigdy nie jest dobra. Jeżeli Dima wróci mocny, strzeli nam kilka bramek, no to teraz nie wiem, nie możemy po prostu rozkminiać takich rzeczy, że ktoś jest na wylocie czy coś. No, runda jest, na pewno w rundzie będziemy patrzyli, którzy zawodnicy byli przydatni, którzy nie. Natomiast na chwilę obecną czekamy na Dimę, na to, żeby strzelał bramki, bo po to go tu sprowadziliśmy. Natomiast kontuzja jest normalną rzeczą w sporcie i trzeba to akceptować i zrobić wszystko, żeby zawodnicy byli chronieni przed tymi urazami, a jak już mają, to żeby szybko wracali.
I na koniec zapytam o ocenę pracy sędziego. Jedna sytuacja w polu karnym, może o nią zapytam głównie, a i ogólnie cały mecz, jak pan oceni pracę z arbitra.
Znaczy ja nie mam tutaj jakby potrzeby do oceny, czy było dobrze, czy źle. Tej sytuacji po prostu nie rozumiałem, bo był faul. Na początku myślałem, że może za symulację, potem nakładka, nie było dla mnie to jasne, co tam się w ogóle wydarzyło, dlaczego jest nakładka, był kontakt, czy nie było. Także no wiadomo, że my byśmy chcieli karnego, przeciwnicy chcieliby, żeby mecz się skończył wcześniej, natomiast na pewno dla nas, z naszego punktu widzenia to, że doliczył jednak te sekundy, które urywali tutaj przeciwnicy, to na pewno duży plus. No, my to wykorzystaliśmy. Dzisiaj troszeczkę my mamy lepszy humor niż Podhale, chociaż mówię, no podzieliliśmy się punktami, a jedna i druga drużyna miała cel trzypunktowy w tym meczu.
Dzięki trenerze i powodzenia w kolejnych meczach.